Witajcie, moi drodzy, na naszym kanale Nieruchomości z Ekspertem. Dzisiaj mamy dla Was nietypowy podcast, ponieważ dzisiaj ja, Anna Jakowyszyna i Władysław Zamieszkiewicz opowiemy Wam historię stworzenia WWL Nieruchomości. Właśnie my jesteśmy założycielami WWL Nieruchomości i postanowiliśmy nakręcić dla Was podcast, aby podzielić się naszą historią jako przedsiębiorców, dlaczego powstało Biuro Nieruchomości WWL Nieruchomości, jaka jest jej misja, wartości, czym się kierujemy w życiu, dlaczego tworzymy ten zespół i dlaczego chcemy pomagać naszym klientom. No cóż, zacznę może od początku. Mi będzie towarzyszył mój wspólnik Władysław w tym, żeby na prosto opowiadałam Wam i prawdziwą tą historię, jak to było. A zaczynaliśmy chyba w 2014-2015, gdzieś w tych latach, kiedy hossa rozkręcała się jako agenci nieruchomości. I ja zaczynałam z tego, że byłam agentką, zaproszono mnie do biura nieruchomości, ponieważ zanim zaczęłam być agentką, pracowałam na typowej umowie o pracę, natomiast mocno awansowałam i w tych czasach sprzedawałam lokale komercyjne. Rozpoczynając pracę jako agentka, powiem szczerze, że postawiłam dosłownie wszystko w swoim życiu na to, żeby mi się udało w pracy bycia pośredniczką, tylko ze względu na to, że kiedy miałam tą umowę o pracę, kiedy sprzedawałam lokale komercyjne, zrozumiałam, że wow, ja zakochałam się w nieruchomości, ja zakochałam się w ich historii, zawiłe księgi wieczyste, w to, że nieruchomość to nie tylko cztery ściany, a w to, że nieruchomość to całe życie właściciela tej nieruchomości, w którą on włożył cały swój majątek i sprzedaje ją z jakiegoś bardzo ciekawego powodu, a nowi nabywcy mają jeszcze bardziej ciekawy powód do nabycia. Władysław, jaka jest Twoja historia?
<laughs> Bardzo podobna raczej, tak, no bo też warto wspomnieć o tym, że poznaliśmy się z Anią akurat przy wspólnych transakcjach, tak, i tak naprawdę byliśmy w jakimś stopniu wsparciem nawzajem, tak, pod tym kątem, że jednak no to jest dosyć wymagająca branża, tak, która czasami, umówmy się, agenci nieruchomości też mają i górki, dołki emocjonalne, tak, na przykład, tak, i tak samo agenci nieruchomości no, zmagają się z jakimiś tam wyzwaniami, jeżeli chodzi o transakcje, tak, jest to za duża odpowiedzialność.
Tak. Tak.
I pamiętam, że jeżeli chodzi o naszą z tobą jakąś tam wspólną transakcję, wspólną, tak, to jednak to było też pomimo tego, że i klienci są zadowoleni, jeżeli chodzi o naszą współpracę, tak, no bo jednak każdy spotkał ten cel, który akurat szukał, tak, również i nam się udało jakoś tak się dopasować pod kątem jakichś wartości, tak, to jak my widzimy tą pracę i tak dalej, tak.
Tak. I też przerwę Cię, nie oszukujmy się, w tych latach my byliśmy jednymi z pierwszych agentów nieruchomości, którzy nie byli obywatelami Polski.
No właśnie, bo to było dosyć często słyszałem od klientów, tak, że ale pan nie jest Polakiem, tak?
I
No wiadomo, po akcencie słychać, tak? I właśnie dlatego, że w branży nieruchomości, no faktycznie takich osób nie było dużo.
tak. Wszyscy mówili, że nam się nie uda, bo jak to? To za duży majątek, to za duże zaufanie, nie zaufają Wam.
Ale jednak się okazało, że jeżeli robić powtarzalne czynności dobrze i jeżeli dążyć do tego, że celem jest choćby nie wiadomo co się paliło, dostarczyć jak najwyższą usługę do tego klienta, to będzie efekt.
No właśnie, bo tutaj jest dosyć takie, uważam, ważnym zdaniem jest to, że jeżeli chodzi o naszego klienta i nas, tak, jeżeli my idziemy do klienta, aby wziąć od niego coś, to raczej się nie uda. Ale jeżeli dojdziemy do klienta, aby dać, to jest zupełnie inaczej.
Tylko żeby dać.
Wtedy klient z tobą rozmawia, ty zupełnie inaczej z klientem rozmawiasz. I właśnie jeżeli chodzi o tą branżę nieruchomości, to to jest przede wszystkim zaufanie wzajemne, tak, pomiędzy klientem a agentem nieruchomości. I tutaj nieważne, skąd pochodzisz, co robisz, a bardziej chodzi o to, że co możesz klientowi zaoferować i czy przede wszystkim on się czuje z tobą komfortowo i czy on się czuje z tobą bezpiecznie.
Tak.
Właśnie dlatego powstało jakby nasze takie motto, że my troszczymy się o bezpieczeństwo podjętych decyzji naszych klientów, tak, bo to jest podstawa. Przy takiej transakcji bezpieczeństwo to jest przede wszystkim, tak, to jest podstawa.
Tak, całkowicie z Tobą się zgadzam, ale co było dalej? No cóż, byliśmy sobie agentami nieruchomości, robiliśmy transakcje, ale zaczęliśmy zarabiać pierwsze pieniądze, zaczęliśmy inwestować i się okazało, że branża nieruchomości jest dość ryzykowna i że nie każda inwestycja może wypalić i nie każdemu inwestorowi można zaufać. I wtedy ja zainwestowałam wszystkie swoje pieniądze w jedno przedsiębiorstwo, które przestało mi wypłacać dywidendy. Zaczęłam wtedy mocno inwestować w branżę nieruchomości. Nie miałam jeszcze całych tak jakby majątku na to, aby kupować i sprzedawać na siebie, więc zaczęłam inwestować. No i się nie udało.
No i pomimo tego, że nie miałeś dywidendy, nie miałeś też pieniędzy, <laughs> więc może zacznijmy od tego, tak?
No tak. I wtedy postanowiliśmy, że musimy odejść i poszukać innej przestrzeni. Powiem szczerze, że wtedy nie było u nas pomysłu, że zakładamy biuro nieruchomości. Absolutnie nie. Był pomysł, że mamy doświadczenie, mamy klientów i trzeba, żeby nam ktoś pomagał to ogarniać i poszliśmy wysyłać swoje CV do biur nieruchomości. I wtedy to był chyba 2016 rok. Okazało się, że biur nieruchomości o podobnych wartościach po prostu, nie ukrywam, nie znaleźliśmy. Każde biuro nieruchomości dawało jakiś tam poziom, a dalej już nic i nie było takich zasad win-win partnerskich dla osób z doświadczeniem. Bez doświadczenia jak najbardziej. Szkolenia, wsparcie, tak, ale my już to mieliśmy i szukaliśmy po prostu przestrzeni partnerskiej.
Gdzie my możemy się rozwijać, tak?
Tak, i nie znaleźliśmy. I od tego postanowiliśmy, że dobrze, z naszymi wartościami w takim razie będziemy sami. Określiliśmy siebie jako Firma, która ma nazwę Worldwide Life, która się tłumaczy jak życie po całym świecie, ponieważ będąc agentami nieruchomości dużo podróżowaliśmy, dużo sprzedawaliśmy już wtedy nieruchomości za granicą. Wtedy to nie było modne, ale ja zawsze wyznawałam motto, że ja jestem na całość dla swoich klientów, więc jeżeli klient do mnie dzwonił i mówił: Aneczko, sprzedaj mi proszę nieruchomość w Bułgarii. Ja mówię, gdzie? Złoty Brzeg. Mówię, fajnie, tam nie byłam. Słuchaj, innemu nie zaufam.
Ale poradzimy sobie. <laughs>
Ja mówię, okej. Ja zaczynam szukać agentów nieruchomości lokalnych, prawników, dowiadywać się o prawie i sprzedawać nieruchomości za granicą, bo tak życzył mój klient, wiedząc, ja go uprzedzałam, że nie mam w tym doświadczenia. Od tego też nazwaliśmy firmę tak, bo wiedzieliśmy, że będziemy troszczyć się do końca do naszych klientów i bardzo szybko, jak otworzyliśmy biuro, do nas zaczęli dołączać agenci nieruchomości z doświadczeniem.
Doświadczenie.
Z doświadczeniem, z podobnym vibe'em, z vibe'em o tym, że agent nieruchomości ma doświadczenie i szuka bezpiecznej przestrzeni, takiego back office, który zdejmie ciężar banalnych obowiązków z niego, a on będzie zajmować się jednym, najważniejszym, troszczyć się o swoich klientów. Więc zaczęli dołączać agenci nieruchomości z doświadczeniem i tak było aż do pandemii. W trakcie pandemii zrobiliśmy chwilową przerwę, czyli nadal robiliśmy transakcje, ale zrozumieliśmy, że no jak wszyscy złapaliśmy chwilę nudy i zaczęliśmy iść w online. Zrozumieliśmy, że w obecnej chwili w 2020 roku już mieliśmy dość duży zespół doświadczonych agentów nieruchomości i tak powstała nasza Worldwide Akademia.
To właśnie agentów, tak, którzy przede wszystkim mają coś do przekazania, mają coś do powiedzenia, bo też no, widzieliśmy, że jest taka luka, jeżeli chodzi o wiedzę w agentów nieruchomości, tak, no bo jednak tych szkoleń było bardzo mało, nawet jeżeli ktoś dołączał do jakiejś firmy, też nie zawsze te szkolenia były na odpowiednim poziomie, tak, żeby agent mógł spokojnie startować, tak, i iść w taką, powiedzmy, gdzieś odpowiedzialną branżę, tak?
Zaczęliśmy. Tak.
I więc stąd był ten pomysł, że jednak jeżeli w tych czasach, tak, kiedy wszyscy siedzimy w domu, tak, to jednak, a dalej chcemy się rozwijać, no to z takim pomysłem powstała nasza Worldwide Akademia dla agentów nieruchomości.
Tak. Tak. I po tym, jak wychodziliśmy z pandemii, bo tak naprawdę w pandemię trafiliśmy pod koniec marca, a już w czerwcu 2020 roku mieliśmy własną akademię i z doświadczonymi agentami nieruchomości, którzy już byli w naszym zespole, postanowiliśmy, że otworzymy drzwi dla nowych agentów nieruchomości, którzy dopiero chcą Zdobyć doświadczenia i nauczyć się, jak to być dobrym, prawdziwym pośrednikiem w Warszawie i dzięki temu, że mieliśmy wszystko zdigitalizowane, szybko zaczęliśmy szkolić i wdrażać tych agentów. Z nami agent już nie potrzebował szkolić się miesiąc, bo nie o to chodzi, chodzi o intensywność. Na każdej rekrutacji zaczęliśmy uprzedzać, że kochany agencie, u nas szkolenie jest hybrydowe, bo oprócz tego, że będziesz na szkoleniu w domu, będziesz musiał obejrzeć 50 godzin nagrań i przeczytać kilka podręczników i na to masz tydzień. Tak.
No tak, no i właśnie to też pokazuje w jakimś stopniu wartości, tak, które my chcemy wnosić, jeżeli chodzi i o naszych klientów, jak i również o agentów, którzy do nas dołączają, tak, no bo jednak no, nam zależy na tym, aby jeżeli ktoś do nas dołącza, to my dajemy z siebie maksa. Również wiadomo, że tego oczekujemy, tak, od agentów nieruchomości, tak, którzy już są w naszym zespole.
Oczywiście.
To ma być win-win, ale jednak no, my wiemy, że jeżeli my dajemy, to zawsze się zwraca po prostu, tak?
Tak. Ja wiem, że my nieustannie dążymy do doskonałości i to nie graniczy z perfekcjonizmem. Czyli robimy to z tymi narzędziami, z którymi możemy, czyli jeżeli właściciel do nas się zgłasza i mówi, zgubiłem podstawy nabycia, to okej, to nie znaczy, że drogi właścicielu, poradź sobie sam, my i zgłoś się do nas, kiedy znajdziesz podstawę nabycia. Nie, to oznacza, że nie ma perfekcjonizmu, jest dążenie do doskonałości. Drogi właścicielu, za rączkę i idziemy odzyskiwać, robić marketing, przygotowywać wszystko. My nie porzucamy naszych klientów i to u nas było od początku i do dziś. Więc kiedy już był ten czerwiec 20 roku, kiedy otworzyliśmy się na nowych agentów, firma zaczęła się rozrastać dość mocno i po upływie 1 czy 2 lat okazało się, że nasza nazwa Worldwide Life, którą wspólnie wymyśliliśmy, nie jest niepraktyczna w języku polskim. Od tego zrobiliśmy rebranding i do dziś nosimy naszą markę, określamy jako WWL Nieruchomości. Pomysł był bardzo lekki. Zgłosiliśmy się do 3 firm, którzy pomagają przedsiębiorcom robić rebranding. I się okazało, że nikt nie podrzucił nam lepszej nazwy, jak tą nazwą, którą określiliśmy sami siebie. Bo wśród naszego zespołu wszyscy mówiliśmy na siebie hej WWL, WWL Team, WWL, wszystkie nasze prywatne grupy mają WWL.
Tak jest.
Więc postanowiliśmy, okej, chyba było wiadomo, że nasza marka to jest WWL. Natomiast to jest skrót od World Wide Life, od życie po całym świecie, bo właśnie takie wartości mieliśmy od początku.
No i warto nagłosić, że jednak nie od Wołomina, tak jak wszyscy myślą, tak, że jednak intencja była inna, tak, no ale jednak tak już się przyjęło, tak, że jesteśmy WWL Nieruchomości, tak raczej nas znają też i klienci, i agenci nieruchomości, więc no stąd jest ta nazwa WWL Nieruchomości.
<laughs> Tak. Postanowiliśmy nagrać ten podcast, aby troszeczkę wyjść bliżej do naszych klientów, do agentów, którzy nas obserwują, Oby oni poznali, oby wy poznaliście po prostu naszą historię taką, jaka była, bo my jesteśmy ludźmi. My jesteśmy przedsiębiorcami, my jesteśmy agentami, my mieliśmy zawsze intencję taką, żeby służyć naszym klientom i właśnie przez tą intencję głównie do nas dołączają wyłącznie agenci z polecenia, bo wierzą i widzą, że wszystko, co robimy, to my staramy się robić na korzyść klientów i dla nich. Mamy bardzo twarde regulaminy. Każdego roku ich jeszcze bardziej dopisujemy, doprecyzowujemy. Jesteśmy we wszystkich możliwych stowarzyszeniach, asocjacjach, federacjach. Tylko przez to, aby być pewnymi, że świadczymy usługi dla naszych klientów na najwyższym poziomie, ale również, aby wiedzieć i mieć nadal w sercach tą pamięć, że kiedy my zaczynaliśmy, kiedy my szukaliśmy dla siebie bezpiecznej przestrzeni, my potrzebowaliśmy tego wsparcia i staraliśmy się z Władysławem właśnie zrobić taką oazę wsparcia dla agentów nieruchomości, by nawet klient, który dzisiaj przychodzi do mnie, ja mogłam śmiało przekierować do kogoś z naszego zespołu, powiedzieć: zaufaj mu, ponieważ ja wiem, że ta osoba ma takie same intencje w stosunku do ciebie i że będzie dążyć i robić wszystko, choćby nie wiadomo co, póki nie osiągnie swój cel.
Właśnie, więc nasz zespół to raczej ma wspólne wartości, wspólne intencje i każdy jednak dąży do tego, aby świadczyć usługę na jak najwyższym poziomie i to właśnie gwarantuje to bezpieczeństwo dla naszych klientów.
Tak. Tak, ponieważ naszym motto jest bezpieczeństwo Twoich decyzji. Dobrze. Dziękujemy bardzo, że wysłuchaliście nasz dzisiejszy podcast na temat nas samych, Ani i Władysława, który kiedyś jako młodzi, ambitni osoby chcieli zbudować coś większego, aby pozostawić tą historię i dać wartość temu światu.
Więc jeżeli ty w swoim życiu też masz jakieś zasady, masz jakieś wartości i ci zależy na tym, aby, jeżeli jesteś na przykład klientem, tak, i zależy ci na tym, aby ktoś dobrze się zaopiekował twoją nieruchomością, aby spowiadał takie same wartości, to na pewno warto do nas się zgłosić. A jeżeli jesteś agentem nieruchomości, który stawia na swój rozwój, który stawia na uczciwe warunki i współpracę z klientem, i z biurem nieruchomości, to na pewno to miejsce będzie bardzo dobrą decyzją dla Ciebie.
Dziękuję. Pa, pa.
Dzięki bardzo.